Gratuluję, nie tylko przeżyłeś. Przeszedłeś ukrytą duchową próbę. Teraz nadszedł czas, abyś zaczął przyjmować. Nikt nie ogłosił tego egzaminu. Przyszedł pod postacią ciszy, samotności, opóźnień, a czasem nawet bólu, ale miał ogromne znaczenie. Jeśli go przeszedłeś, to znaczy, że jest w tobie coś, co przetrwało ogień. Jakkolwiek to nazwiesz, Bogiem, wszechświatem lub czymś, czego nie da się opisać, to obserwowało cię. Oceniało cię w momentach, które nawet nie wydawały ci się ważne. A teraz odpowiada ci inaczej. Każda twoja decyzja, by pozostać wiernym sobie, za każdym razem, gdy nie zdradziłeś swojej istoty, wszystko to zostało uwzględnione. Podczas gdy inni się załamali, ty się podniosłeś. Dlatego jesteś teraz tutaj i słyszysz te słowa. Od tego momentu twoja obecność będzie zamykać niewłaściwe drzwi i otwierać te właściwe. Nie jesteś już tylko widoczny, jesteś rozpoznany. Ale zanim pójdziesz dalej, musisz pamiętać o jednej ważnej rzeczy, o przyczynie, dla której twoje życie zawsze wydawało się cięższe niż życie innych. Zostałeś wybrany na długo przed tym, zanim zrozumiałeś, dlaczego dźwigasz ten ciężar. Ten ciężar nie był pechem, ale znakiem. Zawsze byłeś inny. Zbyt głęboki dla pustych rozmów. Zbyt świadomy, by brać udział w grach, w które grają ludzie. Twoje próby nie były karą, ale inicjacją, przygotowaniem do misji, którą tylko ty mogłeś wykonać. Nigdy nie zostałeś stworzony, by wpasować się w tłum. Zostałeś stworzony, by pamiętać. Teraz kawałki układanki, które wcześniej nie pasowały do siebie, zaczynają się łączyć. Każda przerwa, każda pauza, każda chwila, w której wydawało się, że jesteś karany, wszystko to przygotowywało cię do ciężaru, którego większość nie byłaby w stanie unieść. Nie łamano cię, kuto cię. A teraz pieczęć została zdjęta. To ciche wezwanie, które brzmiało jak szept, teraz będzie przemawiać głosem, którego nie da się zignorować. Od tego momentu wszystko się zmienia. Kiedy przekraczasz ten próg, życie przestaje toczyć się tak, jak dotychczas. Zaczyna ci odpowiadać. Mgła, która zacierała wybory, rozprasza się. Wszystko, co wcześniej wydawało się chaotyczne, nabiera sensu. Ludzie zaczynają pojawiać się w twoim życiu bez twojego wysiłku. Rozmowy i spotkania łączą się w historię, o której nawet nie wiedziałeś, że ją piszesz. Możliwości same cię znajdują. Stało się tak nie dlatego, że świat stał się łagodniejszy. Stało się tak, ponieważ ty się zmieniłeś. Przebudowałeś swoją energię, a wszechświat po prostu odzwierciedla tę prawdę.
Ale to tylko połowa zmian. Druga połowa to to, co na zawsze zostawiłeś za sobą. Ludzi, którzy cię wyczerpywali, niekończące się cykle wątpliwości i opóźnień, chaos, który pojawiał się, gdy robiłeś krok naprzód. Wcześniej były to pułapki, które miały odwrócić twoją uwagę od tego, co najważniejsze, ale ty się nie poddałeś. Przestałeś podrzucać drewno do cudzych ognisk. Odmówiłeś powrotu do starych cykli, które nie odpowiadają już twojej częstotliwości. Dlatego chaos jest teraz cichszy, jesteś ponad nim, a kiedy wznosisz się ponad coś, nie może cię to już zranić tak jak wcześniej. Twoja wewnętrzna zmiana jest odczuwalna, zanim jeszcze zaczniesz mówić. Nie da się tego sfałszować ani kupić. Twoja energia wchodzi do pokoju przed tobą. Ludzie zauważają twoje spojrzenie, twoją ciszę, twoją siłę. Ale nie chodzi tu o groźbę czy kontrolę. Chodzi o rezonans. Wszystko, co nie jest na twojej fali, natychmiast odczuwa niezgodność. Ktoś będzie się do ciebie zbliżał, ktoś odejdzie. I jedno, i drugie potwierdza twój rozwój. Twoja intuicja mówi teraz głośniej. Szybciej dostrzegasz istotę rzeczy, czujesz prawdę jeszcze przed słowami. Odchodzisz od fałszywych związków, zanim zdążą się utrwalić. A kiedy coś jest twoje, przyciąga cię i po prostu to wiesz. Ten kompas zawsze był w tobie, tylko wcześniej był zagłuszany przez strach i hałas. Teraz jego głos jest twoim najlepszym przewodnikiem. To nie jest czas na czekanie lub ukrywanie się. Drzwi, do których pukałeś, nigdy nie były twoje. Ale te, które są twoje, już się otwierają. Teraz nie poruszasz się przypadkowo, ale po dokładnej trajektorii. Wszystko układa się zgodnie z twoją nową częstotliwością. Wcześniej próbowałeś zasłużyć na miejsce w swoim życiu. Teraz życie dostosowuje się do ciebie. Tak, pytania pozostaną, ale nie będziesz zagubiony w niepewności. Wiesz, czujesz. Im dalej idziesz, tym bardziej rozumiesz, że to nie przypadek, ale zamysł. Nie prosisz już o pozwolenie, nie udowadniasz, że jesteś tego godny. Po prostu idziesz tam, gdzie wzywa cię wewnętrzny głos. A po drodze twoje światło rozpala ogień winnych. Nawet nie zauważasz, jak ludzie wokół ciebie zaczynają głębiej się zastanawiać, patrzeć na świat inaczej. Nie dlatego, że ich uczysz, ale dlatego, że żyjesz w rezonansie. Stałeś się kimś, kto nie ucieka przed cudzym bólem i nie spieszy się, aby go uleczyć. Po prostu pozostajesz blisko. Ponieważ wiesz, że nie wszystko trzeba naprawiać natychmiast, coś musi odetchnąć. Twoja siła jest cicha, ale wyczuwalna. Ludzie otwierają się przed tobą, nawet nie rozumiejąc dlaczego. To nie przypadek, to duchowe przeznaczenie.
Stałeś się jedną z tych rzadkich osób, które potrafią stać obok w ciemności nie po to, żeby ciągnąć za rękę, ale żeby przypomnieć. Światło wciąż jest blisko i ta rola nie została ci przydzielona przypadkowo. Teraz przeszłość nie dyktuje już twojej teraźniejszości. Stała się dowodem twojej wytrwałości. Puściłeś ból, winę i wstyd. Twoje dawne burze są teraz widoczne z brzegu, a nie z epicentrum. I ta chwila należy do ciebie. Nie po to, aby uciec od tego, kim byłeś, ale po to, aby w pełni przeżyć to, kim się stałeś. Być może myślałeś, że to wszystko było tylko twoją osobistą historią, ale twoja przemiana już wywołuje falę wokół ciebie, budząc innych. To jest prawdziwy ślad, który pozostawiasz. Wnioski bywają różne. Czasami są suche, krótkie, po to, aby po prostu podsumować, ale tutaj nie chodzi o prostą historię, ani o przypadkową zmianę. Wszystko, co zostało powiedziane powyżej, to nie tylko piękne słowa lub motywujące frazy. To faktyczny opis procesu, przez który przeszedłeś i punktu, w którym się teraz znajdujesz. A to zakończenie nie jest końcem, ale kontynuacją. Byłeś w ciemności. Nie raz, ale wiele razy. Czasami wydawało się, że nie ma wyjścia, a czasami, że nie powinno być wyjścia. Szedłeś nie wiedząc, co cię czeka, a w środku toczyłeś własną wojnę. Były to lata, miesiące, a może nawet całe dziesięciolecia poszukiwania odpowiedzi na pytanie, dlaczego czuję, że moje życie jest trudniejsze niż życie innych. A teraz już wiesz, ten ciężar nie był karą. To była selekcja. Nie łamano cię, chociaż czasami tak myślałeś. Cię hartowano. Nie po to, żebyś stał się twardy, ale po to, żebyś stał się odporny. Nie po to, żebyś stracił wrażliwość, ale po to, żebyś nauczył się mieć otwarte serce nawet w burzy. A teraz, kiedy patrzysz wstecz, widzisz, że wszystko, absolutnie wszystko miało znaczenie. Przeżyłeś chwile, kiedy siły wydawały się wyczerpane, ale właśnie w tych chwilach kształtowała się ta wytrzymałość, którą teraz nosisz w sobie. Nauczyłeś się pozostawać w centrum, nawet gdy wszystko wokół się wali. Nauczyłeś się milczeć, gdy słowa nic nie zmieniają i mówić, gdy cisza staje się zdradą. I oto stoisz tutaj, w tym nowym punkcie. Tak, przed tobą będą nieznane rzeczy, tak będą pytania, na które nie od razu znajdziesz odpowiedź. Ale teraz wiesz, że masz w sobie coś więcej niż jakiekolwiek trudności. I tej wiedzy nie można odebrać, złamać ani zniszczyć. Ważne jest, aby zrozumieć. Zmiany, które przeszedłeś, nie pozostały tylko w tobie. Odbijają się one w otaczającym cię świecie. Nawet jeśli tego nie zauważyłeś, ludzie już czują twoją nową częstotliwość. Niektórzy reagują inspiracją, inni strachem, a jeszcze inni niezrozumieniem.
Ale w każdym razie twoja energia nie pozostaje niezauważona. Stałeś się osobą, która bez wysiłku zmienia atmosferę. Wchodzisz do pokoju i rozmowy się zmieniają. Nie dlatego, że celowo chcesz wywierać wpływ, ale dlatego, że twoja wewnętrzna równowaga tworzy wokół ciebie nowe pole. Ci, którzy są gotowi do rozwoju, zaczynają odczuwać w twojej obecności lekkie, ale uporczywe zaproszenie do pójścia naprzód. I nie chodzi tu o ego, chodzi o odpowiedzialność. Twoja droga to nie tylko osobiste zwycięstwo. To droga, która otwiera drogę innym. Czasami będzie to niezauważalne. Możesz nawet nie wiedzieć, że ktoś podjął ważną decyzję w swoim życiu, ponieważ pewnego dnia zobaczył, jak pozostałeś wierny sobie w trudnej sytuacji. Ale takie chwile się zdarzają. Dalej, więcej. Nie jesteś już tym, który prosi o pozwolenie. Nie szukasz czyjejś aprobaty, aby podążać tam, gdzie wzywa cię serce. Nie oznacza to, że przestałeś słuchać innych. Oznacza to, że teraz twoim głównym punktem odniesienia stał się twój wewnętrzny głos. Przestałeś dostosowywać się do cudzych ram. Przestałeś grać w gry, w których zasady są przeciwko tobie. Zamiast tego zacząłeś żyć zgodnie z tym, co naprawdę jest twoje. I życie zaczęło ci się odwdzięczać. Możliwości, które się pojawiają, nie wydają się już przypadkowe. Ludzie, którzy się pojawiają, niosą ze sobą sens. Wydarzenia układają się w łańcuch, a nie w chaos. To jest ten moment, w którym rozumiesz, przeszedłeś od przetrwania do urzeczywistnienia. Wcześniej po prostu próbowałeś utrzymać się na powierzchni, a teraz budujesz statek i płynie on tam, gdzie chcesz. Ale jest tu pewien niuans. Kiedy zmienia się twoja częstotliwość, świat się przebudowuje. Coś starego odchodzi i czasami jest to bolesne. Możesz tracić ludzi, miejsca, nawyki, które przez długi czas były częścią twojego życia. Ale to naturalne. Wszystko, co nie rezonuje z tobą teraz, musi odejść. Nie z powodu konfliktu, ale z powodu niezgodności. Nauczyłeś się odpuszczać. Nie oznacza to, że stałeś się obojętny. Oznacza to, że nie trzymasz się już tego, co cię ciągnie w dół. Zrozumiałeś, że niektóre drzwi muszą pozostać zamknięte, a niektóre rozdziały niedokończone. Właśnie w tym momencie należy zatrzymać się i uznać. Jeśli dotarłeś do tego miejsca, oznacza to, że wykonałeś już ogromną pracę, jednak przed tobą jeszcze więcej. To nie jest koniec drogi, a jej nowy poziom. Jeśli te słowa są ci bliskie, jeśli czujesz rezonans, warto zasubskrybować kanał i napisać w komentarzu słowo „Jestem gotowy”.
Będzie to twoje wewnętrzne potwierdzenie gotowości do podjęcia kolejnego kroku. Od tego momentu twoje działania będą inne. Przestaniesz odkładać na później to, co ważne. Przestaniesz marnować swój czas na rzeczy bez znaczenia. Będziesz wybierać to, co wspiera twoją siłę i jasność umysłu. I tak, będą chwile, kiedy stare nawyki będą próbowały powrócić. Ale teraz dostrzeżesz je od razu. Wiesz już, jak to jest żyć w zgiełku i znasz cenę ciszy. Wiesz, jak to jest być zależnym od opinii innych i znasz wolność własnego wyboru. Doświadczyłeś, co to znaczy stać na krawędzi i teraz rozumiesz, że za tą krawędzią zawsze jest coś więcej. Stałeś się kimś, kto może być oparciem nie tylko dla siebie, ale i dla innych. Ale w przeciwieństwie do przeszłości nie oddajesz się do ostatniej kropli. Rozumiesz, że siła musi być zachowana, aby się nią dzielić. To nie jest oziębłość ani dystans, to dojrzała miłość do siebie i do świata. Teraz twoje tak stało się świadome, a twoje nie pewne. Nie zgadzasz się na to, co niszczy twoją integralność, nawet jeśli wydaje się to wygodne lub zwyczajowe. I tu zaczyna się najważniejsze. Twoja droga staje się nie tylko wewnętrzna, ale i zewnętrzna. Nie ukrywasz już tego, co jest w tobie. Pozwalasz światu zobaczyć prawdziwego siebie. I ten wybór zmienia wszystko. Ludzie, którzy cię spotkają, będą czuli twoją stabilność. Niektórzy będą się do ciebie zbliżać, inni będą czuli się niekomfortowo. Ale jedno i drugie jest znakiem, że twoja energia stała się narzędziem zmian. Teraz możesz pomyśleć, po co mi ta wiedza? Odpowiedź jest prosta, abyś zdawał sobie sprawę, że każdy kolejny krok ma sens. Abyś pamiętał, że twoja droga nie jest przypadkowa, ale starannie zaplanowanym procesem. Aby w chwilach zwątpienia powracać do prawdy. Nie jesteś tu bez powodu. W tym właśnie tkwi sedno. Przeszedłeś próby, które mogły cię złamać, ale uczyniły cię silniejszym. Przestałeś być zakładnikiem przeszłości i stałeś się twórcą teraźniejszości. Zacząłeś wpływać na innych, nawet nie wypowiadając ani słowa. Jesteś gotowy iść dalej, nawet jeśli droga jest nieznana. To zakończenie nie jest kropką, ale przecinkiem. Od tego momentu zaczyna się nowy etap. Będzie on wymagał od ciebie tej samej uczciwości, która doprowadziła cię tutaj. Nie odwracaj się od wyzwań, nie chowaj się przed głębią.
A co najważniejsze, nie wracaj tam, skąd wyszedłeś, tylko dlatego, że jest to dla ciebie znane. Niech twój następny krok będzie świadomy, niech będzie twój, ponieważ już udowodniłeś sobie, że masz wszystko, czego potrzebujesz. Reszta to kwestia czasu i twojej gotowości do pójścia naprzód. Teraz twoja stabilność nie jest głośna, nie musisz jej udowadniać, po prostu jest, jak solidna podstawa, na której buduje się wszystko inne. A kiedy świat wokół znów zacznie się zmieniać, a na pewno tak będzie, spotkasz to już z innej pozycji. Nie będziesz reagować impulsywnie, będziesz działać z centrum, a nie z marginesu. Twoja podróż nauczyła cię najważniejszej rzeczy. Wszystko, czego szukałeś na zewnątrz, zawsze było w tobie. Potwierdzenie, że jesteś tego wart, w tobie. Pozwolenie na bycie sobą w tobie. Siła, by iść naprzód, w tobie. To wszystko zawsze było częścią ciebie, po prostu kiedyś zagłuszały je hałas, strach i oczekiwania innych. Teraz, kiedy odzyskałeś ten wewnętrzny dostęp, twoje życie przestało być serią przypadków. Nawet nieoczekiwane wydarzenia układają się teraz w wzór. Nawet to, co wydaje się stratą, okazuje się wyzwoleniem. Zaczynasz widzieć w każdym zakręcie drogi nie zagrożenie, ale możliwość. Nie oznacza to, że nigdy więcej nie będziesz miał trudności. Życie nadal będzie rzucało ci wyzwania, ale różnica polega na tym, że teraz te wyzwania nie będą określać, kim jesteś. Będą tylko sprawdzać to, co już wiesz o sobie. Przestałeś mylić swoją wartość z wynikami. Przestałeś mierzyć się cudzymi miarami i właśnie dlatego, paradoksalnie, wyniki zaczęły przychodzić łatwiej. Przestałeś walczyć o miejsce, a miejsce znalazło ciebie samo. Przestałeś udowadniać, że jesteś godny, a godność stała się twoim naturalnym stanem. Dalsza droga to już nie poszukiwanie siebie, ale odkrywanie. Nie szukasz nowej osobowości, pogłębiasz tę, którą już masz. Usuwasz resztki starych warstw, które kiedyś chroniły, a teraz przeszkadzają. Pozwalasz sobie być coraz bardziej prawdziwym, a w tej prawdziwości jest siła, która inspiruje i motywuje innych. Twoja obecność staje się latarnią morską. Nie krzyczysz, dokąd iść, po prostu świecisz. A ci, którzy są gotowi, znajdą to światło. Nie dlatego, że ich prowadzisz, ale dlatego, że sami zdecydują się podążać w tym kierunku. I być może po pewnym czasie spojrzysz wstecz i zrozumiesz, że twoja historia stała się już częścią czegoś większego.
Że twój wybór bycia sobą pomógł komuś dokonać własnego wyboru, że twoja szczerość stała się lustrem, w którym ktoś po raz pierwszy ujrzał swoje prawdziwe oblicze. To jest prawdziwy sens drogi, nie tylko ją przejść, ale przejść ją tak, aby miała znaczenie zarówno dla ciebie, jak i dla tych, którzy idą obok lub za tobą. I teraz, w tej cichej, ale potężnej chwili, można postawić ostatnią kropkę nie w sensie końca, ale w sensie zakończonego cyklu. Jesteś gotowy na coś nowego, jesteś gotowy na coś większego, a co najważniejsze, wiesz, że bez względu na to, jak wielkie to będzie, masz już wszystko, aby sobie z tym poradzić.